Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym przewodnikowi studiowania. I chciałbym dzisiaj również opowiedzieć troszeczkę o studiowaniu filozofii. Właściwie to będą dwa odcinki, ten i następny. Bo chciałbym Państwu trochę uzasadnić, dlaczego warto wybrać studiowanie filozofii w Instytucie Filozofii Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Bo wiadomo, że filozofię mogą Państwo studiować w wielu ośrodkach. Kierunek filozofia jest na wielu uniwersytetach. Gdybyśmy spojrzeli na listę uniwersytetów, politechnik czy instytutów badawczych, okazuje się, że kierunek filozofia jest uprawiony w 24 jednostkach, więc jest w czym wybierać. Oczywiście jakieś kryterium wyboru to jest miejsce zamieszkania. Jeżeli ktoś chce studiować w Toruniu, wybierze filozofię w Toruniu. Jeżeli ktoś studiuje w Gdańsku, wybierze w Gdańsku. Ale dlaczego warto studiować filozofię w Instytucie Filozofii Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie? Oczywiście można posłużyć się różnymi argumentami, że tak jak wiele ośrodków posiadamy dobrą kadrę akademicką, również to, że posiadamy dobre zaplecze socjalne, dobre zaplecze wykładowe, mamy nowoczesne budynki i tak dalej. Można wiele argumentów przedstawiać, również to, że jesteśmy w stolicy, że mają Państwo do wyboru albo Uniwersytet Warszawski, albo Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Wiadomo, wiele argumentów by było padło. Ale chciałbym Państwu powiedzieć o naszym sposobie studiowania, bo rzeczywiście sposób studiowania na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w naszym instytucie jest bardzo specyficzny. Na czym polega ta specyfika? Po pierwsze, na naszym kierunku filozofia właściwie każdy student sam kształtuje swój program studiowania. Jak Państwo by zobaczyli, jak wyglądają przedmioty obowiązkowe, to może być małe zdumienie, że przedmiotów obowiązkowych na pierwszym roku właściwie są to dwa albo trzy przedmioty. Historia filozofii, logika, cyfrowy warsztat humanisty, wprowadzenie do filozofii. Nic więcej. Wszystkie przedmioty, właściwie w ciągu całego programu kształcenia, student sam sobie dobiera. Ma różne moduły. Musi wybrać sobie z modułu na przykład jakiś katet, musi sobie wybrać jakieś elementy z translatoriów, musi sobie wybrać jakieś elementy związane z wykładami monograficznymi, ale sam student decyduje, co wybiera w danym roku akademickim. On nie ma obowiązku zrobienia wszystkiego w pierwszym czy drugim roku. On sam sobie może rozłożyć to studiowanie. Oczywiście warunkiem jest to, że trzeba zdobyć ileś tam punktów w każdym roku, ale co kiedy zrealizuje, nawet na których latach, decyduje sam student. I wydaje mi się, że takim pierwszym bardzo ciekawym elementem naszego programu kształcenia w zakresie filozofii jest niezwykła elastyczność programu studiów.
Student sam decyduje i sam sobie układa program, czyli również pod kątem, jakie dni będzie miał zajęte. Czy chce sobie studiować poniedziałek, wtorek, środa, sobie dobierze takie przedmioty, coś przerzuci sobie następny rok. Więc wydaje mi się, że to jest pierwszy argument, który powoduje, że nasza elastyczność jest dużym atutem dla studentów. Dlaczego ta elastyczność? Po pierwsze, chcemy, żeby studenci filozofii bardzo samodzielnie podeszli do swojego kierunku studiów, ale także ta elastyczność związana jest z tym, że kierunek filozofia proponujemy nie tylko jako podstawowe studia, ale również jako drugi kierunek. Przecież wiele studentów historii, literaturoznawstwa, językoznawstwa, studentów filologii polskiej, studentów historii sztuki, warto byłoby, żeby sobie uzupełnili również pewną wiedzę filozoficzną, ponieważ te kierunki, zwłaszcza humanistyczne, są ze sobą bardzo pokrewne. I uzupełnienie pewnej wiedzy z filozofii jako drugiego kierunku, wydaje mi się, że jest również wartościowe i dlatego z tego powodu również ten program jest elastyczny, żeby mógł być dostosowany do studentów, którzy po prostu studiują coś innego, a chcieliby tylko poszerzyć swoją wiedzę o kierunek filozoficzny, zarówno co do pierwszego, jak i drugiego stopnia. I to jest pierwszy argument, dlaczego warto u nas studiować. Drugi argument, który również chciałbym Państwu przedstawić w dzisiejszym odcinku, to jest taki, że na kierunku filozofia wprowadziliśmy, ponieważ to jest nowy program kształcenia funkcjonujący zaledwie 2 lata, również wprowadziliśmy praktyki studenckie. No ktoś się zapyta, no ale co można praktykować, studiując filozofię? To będzie ktoś siedział na kamieniu i myślał. Nie, chodzi oczywiście o takie praktyki. Oczywiście mamy kierunek nauczycielski, to są praktyki związane z przygotowaniem do nauczania filozofii w szkole, etyki czy filozofii. O tym powiem w następnym odcinku, że również mamy specjalny, ciekawy moduł adresowany nawet dla nauczycieli, którzy by chcieli uczyć filozofii lub etyki w szkołach, ale o tym powiem w następnym odcinku. Natomiast wprowadziliśmy praktyki studenckie, żeby pokazać, że relacja między studiowaniem filozofii a życiem kulturalnym, życiem społecznym, funkcjonowaniem w społeczeństwie, no, że tutaj są pewne relacje. Chcemy pokazać, jak popularyzować filozofię, jak pokazywać rolę filozofii w życiu obywatelskim. I dlatego student w ramach naszego kierunku kształcenia może odbyć pewne praktyki w redakcjach czasopism naukowych chociażby. Również obecnie realizujemy program popularyzacji filozofii w ramach ministerialnego programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki. Realizujemy podcasty, webinaria, studium przypadku, prowadzimy pewne portale na Facebookach, Instagramach, takich typowo filozoficzne i chcemy również studentów zaangażować, żeby Potrafili pokazać wagę i rolę filozofii po prostu dla społeczeństwa. I wydaje mi się, że to można zrobić nie tylko teoretycznie, ale właśnie przez pewne praktyki. Więc wydaje mi się, że te praktyki studenckie to nie jest oczywiście praktyka w czytaniu tekstów, bo tego studenci uczą się chociażby na translatoriach, tego się uczą na ćwiczeniach. To nie chodzi o takie praktyki. Chodzi o praktykę, która pokaże, jak filozofię jako kierunek kształcenia, filozofię jako dyscyplinę naukową można przełożyć do konkretnego życia społecznego. I wydaje mi się, temu służą te praktyki. Wydaje mi się, że to też jest ciekawy pomysł, który powstał w Instytucie Filozofii naszego Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. I wreszcie trzeci argument, który również wydaje mi się, że jest interesujący, aby podjąć studia u nas. Otóż mamy w ramach naszego programu kształcenia pewien moduł, który się nazywa Akademicka Ścieżka Studiowania Filozofii. O co tutaj chodzi? Otóż chcemy zaproponować zainteresowanym, bardziej dociekliwym studentom pewną akademicką ścieżkę, można powiedzieć, to jest indywidualny tok studiowania, który połączony już jest z pewną pracą badawczą. Na przykład taki student, który zdecyduje się na akademicką ścieżkę, na przykład z promotorem, swoim mistrzem, przygotowuje artykuł naukowy, który będzie gdzieś opublikowany. Na podstawie takiego artykułu albo zbioru artykułów, dwóch artykułów, może na przykład obronić pracę licencjacką czy pracę magisterską, czyli wcale nie musi pisać pracy, ale może przedstawić jako rozprawę właśnie opublikowany artykuł. Więc również chcemy zaproponować pewnej grupie studentów w ramach tej akademickiej ścieżki pewne doświadczenie już pracy badawczej, żeby zobaczyć, że filozofia oczywiście to jest dyscyplina, która nie tylko ma pewną rolę nawet w życiu społecznym, to przełożenie, ta relacja między filozofią a konkretnym życiem, ale również można zaangażować się w pewną pracę badawczą. I to także jest pewien pomysł, który powstał w ramach naszego instytutu. Oczywiście również argumenty, które pojawiają się za studiowaniem na naszym uniwersytecie, to jest jakaś wysokość, jakość kształcenia, że posiadamy certyfikację Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Obecnie staramy się o akredytację międzynarodową, żeby również nasz kierunek był rozpoznawany w pewnych kręgach certyfikowanych kierunkach w Europie, więc posiadamy na razie kategorię A naszej pracy badawczej. Więc wydaje się, że są to argumenty, które mogą kogoś skłonić do tego, żeby u nas studiować. I wydaje mi się, że również takim dosyć istotnym elementem jest to, że dużą wagę przywiązujemy do indywidualnego kontaktu ze studentem. Nasz kierownik studiów, pan profesor Piekarski, nasi opiekunowie praktyk są po prostu do dyspozycji studentów. Staramy się, żeby student miał możliwość skontaktowania się W sprawach administracyjnych i potrafią te sprawy bardzo łatwo załatwiać. Również jako dziekan tego wydziału niejednokrotnie powtarzam, że student jest pewnym priorytetem. Jeżeli są jakieś problemy, bezpośrednio można pisać do mnie maile, staram się na wszystkie maile studentów odpisywać i wydaje mi się, że również bardzo dbamy o pewną jakość tej obsługi administracyjnej studenta, żeby student nie czekał na odpowiedzi na pewne podania, żeby w każdej chwili mógł wyjaśnić swoje wątpliwości. Również pod tym kątem staramy się zapewnić wysoką jakość kształcenia. Więc pozostaje nic innego, jak Państwa wszystkich zaprosić, jeżeli ktoś chce, do studiowania na naszym uniwersytecie, w Instytucie Filozofii. Pierwsza rekrutacja już się zakończyła. No, przyjęliśmy na pierwszy rok pierwszego stopnia dokumenty złożyło 59 chętnych, więc okazuje się, że nawet sporo. Na drugi stopień złożyło 12 osób, ciągle są miejsca, więc pozostaje mi nic innego, a po prostu zaprosić Państwa do studiowania filozofii w Instytucie Filozofii Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Zapraszam Państwa.